Uniwersytet jest dziwnym miejscem. Część z nas po staremu odkrywa prawdę, opisuje świat, część z nas tworzy rzeczy nowe, część próbuje te odkrycia kolegów przekształcić w coś, co da się gospodarczo wykorzystać. I tu pojawia się pytanie, ile z tego, co wymyślę, jest moje, ile z tego jest uczelni i czy to, co wymyślę, da się sprzedać i czy mogę na tym zarobić. Uczony zazwyczaj biznesmenem nie jest, ale jeśli chce, może swoją twórczość komercjalizować. Na zasadach, które od niedawna są dla niego bardzo korzystne. Jak to wygląda? Z perspektywy kogoś, kto tylko odkrywa świat, wygląda pięknie. To, co napisał, jest jego własnością. Uczelnia co najwyżej może skorzystać z prawa pierwszeństwa publikacji. Ten, kto wymyślił coś, co jest patentowalne, mogłoby być wdrożone jako wynalazek, ma trochę gorszą sytuację. Podobnie jak programista komputerowy. To, co zrobi, jest w pierwszym rzędzie własnością uczelni, ale uczelnia nie jest psem ogrodnika. Nie może siedzieć i tylko pilnować skarbów, które ma, czekając, aż znajdzie się inwestor. Jeżeli wymyślę coś fajnego, jeżeli wymyślę coś, co da się sprzedać, mam obowiązek poinformować szefa, ale mój szef, moja uczelnia ma krótki czas na podjęcie decyzji, czy chcemy na tym zarabiać, czy nie. Jeśli chcą na tym zarabiać, muszą zacząć szukać inwestora, muszą zacząć pracować. Jeśli nie chcą, mają obowiązek odsprzedać mi wynalazek. I to jeszcze za śmiesznie niskie pieniądze, bo za nie więcej niż 10% płacy minimalnej. A wtedy hulaj dusza, piekła nie ma. Mogę zrobić z moją twórczością wszystko, co chcę. Jeżeli zdecydują się komercjalizować, też pięknie, bo jako twórca mam prawo do udziału w zyskach. I to udziału całkiem przyzwoitego, bo połowa tego, co moja uczelnia zarobi na mnie, jest moje. Druga połowa to jest dorzucenie się do wspólnego kotła i pilnujemy wtedy, żeby tylko żeby te pieniądze trafiły także do naszego zespołu badawczego i na dalsze prace komercjalizacyjne. Może się zdarzyć, że mam duszę biznesmena i chcę to, co wymyśliłem, samodzielnie komercjalizować. Mogę wtedy utworzyć razem z moją uczelnią spółkę spin-off, czy odpryskową, żeby było bardziej po polsku i ładnie, i prowadzić normalną działalność gospodarczą, zostając jednocześnie pracownikiem uczelni. Mam wtedy najlepsze z dwóch światów, bo wiem, jak wygląda teoria, wiem, jak wygląda praktyka. Może się jeszcze zdarzyć, że mam także inne prawa własności intelektualnej, takie, które powstały poza uczelnią i mogę także na spółkę z uczelnią je komercjalizować. Wreszcie, last but not least, Nie muszę być pazerny. Mogę, jeśli mam taką ochotę, a uczelnia się na to zgodzi, udostępniać moje odkrycia czy napisane programy w otwartym dostępie. W ten sposób uczelnia ma sławę i chwałę, ja też. Klienci, użytkownicy, fajne oprogramowanie, dowiadują się czasem, że uczelnia istnieje. No a z punktu widzenia uczonego przedsiębiorcy to jest także szansa na dowiedzenie się, czy to, co wymyśliłem, jest popularne, a także czy znajdą się klienci, którzy chcieliby zobaczyć następną wersję albo poprosić mnie o przygotowanie szkolenia, dokumentacji albo wdrożenie systemu. Przepisy weszły w życie w tym roku. W zasadzie zobaczymy, jak będą działać. Niezależnie od tego, czy one są lepiej czy gorzej napisane, jak każde przepisy będą działać tak dobrze, jak dobrze będą stosowane i będą działać tylko wtedy, jeżeli będzie się chciało nam, uczonym, komercjalizować to, co wymyślimy, a naszym pracodawcom napisać rozsądne, mocne regulaminy ochrony. Tyle. I tylko tyle, albo aż tyle.